Każde drzewo, także figa, jeżeli ma wydawać dobre owoce, to musi rosnąć w sadzie, to znaczy w miejscu, które jest przygotowane do dobrego wzrostu i dobrego owocowania. A więc tam, gdzie drzewa są dobrze okopane, dobrze nawiezione i dobrze wypielęgnowane. Natomiast kiedy patrzymy na nasze życie osobiste, to często jesteśmy takimi zdziczałymi figami, które ani nie są dobrze okopane, ani nie są dobrze nawiezione, ani nie mają zbyt dobrej ochrony, bo same tego nie chcą. I w pewnym momencie dziwią się, że nie owocują. Dziwią się, że mimo takiego wielkiego wysiłku życiowego ciągle jest pod górę, ciągle nie ma efektów, a sprawy trudne powodują wielką rozpacz i rozpad wewnętrzny i rozpad relacji. Otóż po to, żeby dobrze owocować, po to, żeby przynosić plon taki obfity, po prostu trzeba zacząć szukać sadu, w którym można będzie zapuścić korzenie, w którym opieka z zewnątrz będzie tak dobra i tak duża, że będziemy źródłami wielkiego owocowania.